Witamy serdecznie ponownie na kanale Kowalikowe. I czym dzisiaj się zajmiemy?
Dzisiaj zrobimy unboxing gry, dodatku do gry Ankh Bogowie Egiptu. Dokładniej chodzi o dodatek PANTEON, który wprowadza 5 dodatkowych bogów do rozgrywki.
Czyli będzie ciekawie.
To co?
Więcej do wyboru.
Tak.
Rozrywamy.
Rozrywamy folię. No nie jest wypchana po brzegi tak jak może gra podstawowa. Ale zobaczmy, co tu mamy. Mamy tutaj dosłownie króciutką instrukcję, która bardziej informuje nas o tym, o mocach danych bogów. Tu mamy żetony Ankh i oko Ra chyba, z tego co widzę.
Mocy Ankh. I co tutaj są te tarcze, planszetki bogów?
Aha, planszetki bogów.
O, może być trudno. Nie mamy chyba nożyczek.
Ja chyba już pójdzie.
Dobra.
O. Z tyłu oczywiście mamy opisanego każdego z bogów i tu mamy planszetki Seta, Basteta, Hathor, Horusa i Tota.
Bastet, bo to bogini. <laughs> Czyli w sumie mamy 10, tak? Bo w podstawie jest 10.
W podstawie jest 5. 5 plus 5 to 10.
Przepraszam, 5 plus 5, no tak, dobrze. Do wyboru.
Co rozgrywki na pewno będą ciekawsze. Tu mamy te dodatkowe plakietki przy połączeniu się z bogów. Akurat tą mechaniką jeszcze nie graliśmy i na pewno będzie to do przetestowania.
No i co tutaj dalej? Krążki, postaci.
Oczywiście standardowo plastikowe podkładki pod strażników w kolorach graczy. No i widzę, że już trochę te kolory będą się strasznie zlewać z grą podstawową, bo nie ma tutaj jakiejś takiej dużej różnorodności tych kolorów.
Tam jest pomarańczowy, zielony, niebieski chyba.
No i takie właśnie zobaczymy. 5 plastikowych znaczników Ankh. No, tutaj między tymi nie jest duża różnica.
No tutaj tak, między tymi brązami nie ma dużej różnicy, więc to może się faktycznie zlać. Ale tam w tej podstawowej to wydaje mi się, że właśnie były inne kolory.
Też się trochę zlewało, w szczególności jak graliśmy już po północy w sztucznym świetle, to już tak trochę nam się to zlewało.
<laughs> No ja nie miałam przyjemności być na tej rozgrywce, ale wierzę, że tutaj co mamy? Tu mamy karty, w sumie te O, oj, właśnie, mamy nożyczeki.
I tutaj mamy karty poszczególnych bogów, Seta, Basteta. Karty oczywiście takie same jak w podstawce, więc tutaj raczej dużych różnic nie ma. W sumie żadnych.
Mhm. <laughs>
Więc mamy tutaj karty każdego gracza.
Mhm. Raczej. Mhm.
No i przechodzimy do tego, co najciekawsze.
Czyli figurek.
Co to jest za bóg?
No pokaż mi tam planszetki, to ja powiem. Wesprę się tym. To wygląda jak Horus.
To jest chyba Horus, no.
Tak, tak mi się też wydaje.
No, prezentuje się naprawdę porządnie.
Tak, to jest Horus. Tak. Mhm.
To mamy tu Horusa i oczywiście po 6 figurek ich wojowników.
Mhm. Wojska. Mhm. Mhm.
No, ładnie się prezentują. Tutaj też zobacz, wojownik ma takie jakby te skrzydła.
Mhm. Skrzydła. Mhm. Mm. Dalej Hathor.
No to nie jest Hathor, to jest Set?
To nie. To jest Set, tak.
To jest Set, bo chyba wąż wężem.
Z wężem.
Odłóż sobie to, co już.
Dobrze, to był Horus. Tutaj jest Set.
No, Set też rewelacyjnie wygląda.
Tak, z wężem.
Chociaż tutaj trzeba będzie na tą dzidę uważać.
Tak, no właśnie tutaj, tak jak w tej podstawowej wersji, niestety te wąskie elementy łatwo uszkodzić.
No i wojownik. Też spoko.
Mhm. Dalej.
Następnie mamy, to jest Bastet.
Bastet, tak, taka pochylona kotka.
Tak, od razu widać. Ma lwicę i lwa obok siebie.
Mhm. A właśnie, my się zastanawiamy, ale to są kolory na planszach i te kolory są połączone z kolorem figurki.
Mhm. No to wiadomo.
Faktycznie. No ja nie zwróciłam na to uwagi. Teraz dopiero.
Figurki wojowników.
Mhm.
No to kolejnego.
Mhm, czyli to będzie Tot.
To tak, Bóg wiedzy.
Małpa.
No tak, dosłownie małpa.
<laughs> Małpa. <laughs>
Ale też spoko.
Tak, i ostatni.
Tutaj wojownicy.
No i ostatnia figurka.
Tak, Hathor, bogini miłości.
No tak.
To nie wiem, co to jest, głowa byka?
Na bogini miłości jak dla mnie to nie wygląda, szczerze mówiąc.
Krowy? <laughs> Trochę straszne.
Tak trochę. No ale w sumie figurka sama w sobie też bardzo fajna, tylko też widzę tutaj elementy takie dość delikatnie będzie korzystać z tego.
Mhm, tak, no trzeba na to uważać. Po prostu, tak.
No i tutaj wojowniczki, można powiedzieć.
Mhm.
I to tak naprawdę wszystko, co skrywa zawartość pudełka do dodatku PANTEON.
Wojowniczki. Mhm. Mhm. Tak, Panteon. Ankh, bogowie Egiptu. Panteon.
Już nie mogę się doczekać pierwszej rozgrywki, naprawdę fajnie się to prezentuje.
Tak, żeby właśnie wybrać tych nowych bogów.
Ale tak najbardziej chyba, co się wyróżniają kolorystycznie, to jest właśnie Set, Horus i Bastet.
Mhm. Mhm. Tak, no to...
Tak, to naprawdę fajnie się będzie wyróżniało na planszy.
Mhm.
No chyba że się figurki pomaluje.
No, ale to już jest większe zaangażowanie w gry.
Dokładnie.
No to co?
Mam nadzieję, że się podobała prezentacja zawartości pudełka, a my bierzemy się za rozgrywkę.
Tak, no. Także zachęcamy do obserwowania naszego kanału. Na pewno film właśnie z rozgrywki, między innymi Ankh Bogowie Egiptu, na pewno się pojawi. Do zobaczenia.